Akcja liczenia ptactwa odbywa się w ramach Europejskich Dni Ptaków każdego roku w pierwszy weekend października. W Polsce jest ona organizowana przez Ogólnopolskie Towarzystwo Ochrony Ptaków.
Centrum Edukacji Ekologicznej od początku swojej działalności przyłącza się do tej akcji. Traktujemy to jako akcję oczywiście skierowaną do, prowadzoną po to, aby liczyć ptaki odlatujące od nas jesienią, ale przede wszystkim chcemy dzieciom, młodzieży uczestniczącej w, te, w tej naszej wycieczce pokazać piękny spektakl przyrody polegający właśnie na jesiennych odlotach ptaków. Jest to jedno z najpiękniejszych zjawisk przyrodniczych.
W liczeniu ptaków wzięły udział przedszkolaki.
Jakich ptaków tutaj się spodziewasz?
Sokołów, orłów, skowronków,
Na pewno, na pewno spotkamy najwięcej kaczek krzyżówek, bo tak było w tamtym roku i myślę, że obserwując tutaj park, zdecydowanie najwięcej kaczek krzyżówek spotkamy, ale może rzeczywiście jakiegoś sokoła gdzieś dojrzymy.
wron.
W akcji jak co roku uczestniczył pan Adam Ogiński, będący członkiem Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków.
Jeśli chodzi o nasz teren, no to teraz jesienią możemy zobaczyć niekiedy dużo osobników sujek. Możemy zobaczyć ptaki wróblowe, często przelatują tędy makolągwy. No i także może się zdarzyć, że większą ilość ptaków drapieżnych możemy spostrzec, a także niektóre ptaki wodne.
Wśród ptaków, które udało się zobaczyć tym razem, były między innymi kuropatwy, bogatki, myszołowy i łabędzie nieme. Po zakończeniu akcji raporty z liczenia ptaków z całej Polski trafiają do Ogólnopolskiego Towarzystwa Ochrony Ptaków w Markach koło Warszawy, po czym są publikowane na stronie internetowej.